Hejo! Dzisiaj właśnie jestem na huśtawce i bardzo mam smutne wieści, bo mój kotek zaginął. Dzięki Pacie i Poke, że mnie pocieszasz i piszesz, że mam fajne psy. Bardzo ci za to dziękuję, ale no mega mi szkoda mojego kotka, był mały i zaginął w okolicach Podzamcza, Ludwina, Łęcznej. Na pewno go ktoś widział, tylko sławna, zadbana kocica. I no, jest ona śliczna, ale zaginęła, więc trudno. Ym, nie wiem, co mam gadać, ale poczekajcie chwilę. Zapytam się mojego taty, y, czy mógłby zamontować mi telefon do roweru. Tato, a umiałbyś mi zamontować telefon do rowera, żebym mogła nagrywać?
To trzeba uchwyt taki kupić.
Ale właśnie chcę sobie kupić. Kupisz mi?
No.
Jej.
W Lidlu jest.
No to kupimy. Dobra. Jestem. Kupię sobie uchwyt potem. Gdzieś tak za trzy godziny. I to na tyle.